Dzień dobry i mamy już środek tygodnia. Leci czas jak szalony. My dzisiaj ym, też skupiliśmy się na pracach trochę domowych, trochę służbowych. Właśnie przyszła paczuszka. Y, a to jest osłona na balkon, ym, tak zwinięta dosyć mocno. I za chwilkę otworzymy. To jest taka y, zwykła, powiedzmy, biała, bez wzorów. Ym, bo na początku w ogóle myślałam o tym, żeby zamówić taką osłonę, y, taką trzcinową, taką, wiecie, trawa trzcinowa, czy coś w tym stylu. Ale stwierdziłam, że jak sobie zamówię taki ekstra ym, parasol, to żeby za dużo tego nie było, takiego naćpanego, ym, tej trzciny, takich, wiecie, kolorów brązowych, to postanowiłam, że postawię na jasną osłonę i zaraz otworzę paczuszkę, zobaczymy, jak ta osłona wygląda w rzeczywistości. A tu nasza królewna odpoczywa, zobaczcie. Ona jest bardzo zmęczona.
Bardzo jest zmęczona.
Teraz musi sobie tak odpocząć właśnie. A tutaj Jolusia malowała z nami balustradę.
Tak. Jest zmęczona po malowaniu.
Tak, dzień dobry panu.
Dzień dobry, kłaniam się nisko. Zapraszamy na unboxing.
Zapraszamy, już właśnie otworzyłam. Tu mamy tą ym, osłonkę. Zaraz ją... Ona nie będzie taka, tylko będzie taka.
No właśnie.
Otwieramy.
No i jedziemy z unboxingiem. Tutaj wiadomo.
Jedziemy.
I kochani, mata będzie taka.
Z takim...
Sznureczki mamy, trytki, trytytki też.
Tak, i z takim właśnie wykończeniem y, kawa z mlekiem, taki beżowy, brązowy i właśnie, no jasny brąz, dobra, niech będzie.
Kawa z mlekiem, no. Jasny brąz, no. A tutaj trytytki są w komplecie. To mamy.
Są, zaraz będziemy wieszać to wszystko, sznureczek też jest.
Mhm. Będziemy prezentować.
Tak, mamy tutaj instrukcję obsługi.
No, no ale to wiadomo, że tego poradzimy sobie.
To już sobie chyba poradzimy, jak myślisz.
Tutaj raczej instrukcja obsługi nam nie będzie potrzebna.
<laughs> Jest w języku francuskim. Czy jesteś zainteresowany?
Językiem francuskim, owszem, jest bardzo taki,
To znaczy instrukcją w języku francuskim. Hmm.
no, żeby było jasne.
Hmm. Dobrze. To my się zabieramy za montaż i Wam oczywiście później pokażemy wszystko.
Za montaż. Tak, bo na razie balkon, jak widzieliście, jest golusieńki.
Tak, to idziemy, nie?
Tak.
U nas się gotuje rosołek teraz.
Tak, bardzo prawda, potwierdzam, pięknie pachnie.
Czy to prawda? Prawda.
I co dajemy do rosołku? Szponderek.
Kawałeczek kupiłam.
Hmm?
Może zjesz, prawda?
Może zjem, tak? A nie tam. Zanim się rosół ugotuje, już szpondra nie będzie.
Będzie, bo przecież byłby za twardy.
Nie, będzie, będzie. Ale szponderek musi być, bo bardzo ładnie pachnie. Dzionek się dzisiaj nam zaczął dosyć pracowicie, dosyć energicznie. Cały czas od rana coś dzisiaj robimy.
Ale czy to u nas jakaś nowość?
No nie nowość, wiecie, dużo spraw też takich załatwiamy w domu, tu. Bo w domu jest zawsze co robić, a że my z Danusią lubimy czysto mieszkać, fajnie, przytulnie mieszkać, no to codziennie jest zmywanie, codziennie jest odkurzanie.
Mhm. A wiecie, co nam jeszcze zostało?
Mm.
Ym, pomalowanie balustrady do reszty, bo tam dosłownie kawałek nam został, bo zabrakło farby, ale farba już jest dokupiona Nowe pędzelki, bo tamte y, porzuciliśmy na pastwę losu.
A, no tak. Mm. Mhm.
Zaniedbaliśmy. I wiesz, i wyschły, nie? Tak farbą.
A, no, nie daliśmy rozpuszczalnika. No może by zmiękły jeszcze w rozpuszczalniku, zobaczę.
No ale jak coś, to są też i pędzelki kupione, więc y, będziemy działać, ale to pewnie już jutro od rana.
No.
A dzisiaj w ogóle zimno było, było od rana na dworzu. To teraz też jest zimno. Niby za oknem słońce pięknie świeci, a jak się wyjdzie, to ym, no to jest tak, wiecie, nieprzyjemnie.
No tak.
No dobra, to my się zabieramy w takim razie za balkon teraz. Yy, I oczywiście Wam pokażemy, jak to nam wyszło.
Jak to nam wyszło.
I później jeszcze co? Nic.
Później dalej będziemy sprzątać w, dalej będziemy sprzątać w domu.
<laughs> Później nic.
Jeszcze mamy odkurzanie, zmywanie.
No to takie norm, to norma, no.
Ja dzisiaj troszeczkę wykręcałem te punktowe światełka, ale się okazało, że niestety inne wejścia są takie, wiecie, bolczyki, żeby połączyć z prądem.
Mhm.
Z kostką, przepraszam, no, z kostką, a później z prądem. To w łazience mamy zaokrąglone końcóweczki, a tutaj chciałem dać jeszcze jedną, bo Danusia kupiła wczoraj dwie, trzy te punktowe światełka. Okazało się, że tutaj są inne wejścia, także sobie musimy dokupić i nie zamienimy.
Mhm, ten cieńszy.
Ale fajnie, mimo wszystko fajnie świecą. Trochę za mocno, nie? Ten w łazience.
Tak, no bo y, niby w łazience było pięćdziesiąt watów, więc kupiłam mm, żaróweczki czterdzieści siedem watów i się okazało, że są moc-, mocniejsze, bo y, tamte poprzednie były, y, miały od, odcień żółty bardziej, a te są neutralne.
Mm. Odcień żółty.
I już y, nieraz się spotkałam z tym, że te neutralne są mocniejsze, bo i jak do Kajusi kupowałam żarówkę do jej lampy, to też wybrałam kolor taki mm, neutralny i, i się okazało, że to bardzo mocno świeci.
A no tak. Hmm.
Ale to nic. Te się nam przydadzą, bo tutaj w dużym pokoju mamy z kolei wyżej sufit, więc sobie te mocniejsze damy, bo tu jest faktycznie zimą, szczególnie ciemną, bo szybko się robi ciemno, no to wiadomo, więc tu jest dosyć ciemno. Jak się coś robi przy stole, czy, czy pisze, czy coś, to już po prostu za słabe to światło jest. A teraz damy mocniejsze żarówy tu, a do łazienki kupimy o słabszym natężeniu po prostu.
No trzydzieści sześć, trzydzieści, tak jak to mówię, trzydzieści sześć.
Były takie trzydzieści szóstki, no.
No bo ponad czterdzieści to jakoś się tam inaczej przelicza, wiecie, te energooszczędne. Także nawet taka trzydziestka szóstka to może być odpowiednikiem sześćdziesiątki zwykłej żarówy.
Mhm. No tak.
No, bo tutaj jest za, za mocny mamy w tej chwili w łazience, ale tak to poradzimy sobie. W każdym razie to jest, jest co robić trochę w domu. Tak. Ja już i w pracy byłem, i teraz w domu, i później znowu.
Dobra, to się zabieramy i później będziemy oczywiście się z Wami dzielić naszymi poczynaniami.
Tak. Dzielić i naszą radością.
Tak. Jesteśmy z Kajusią w Pepco aktualnie, sobie oglądamy różne rzeczy i zastanawiam się nad takimi lampkami solarnymi. Te są akurat po trzydzieści, nie, po piętnaście. Te są po piętnaście.
Tu są takie po dwie sztuki i one kosztują dwadzieścia pięć. Te mi się podobają, takie okrągłe. Są jeszcze też takie fajne, tylko te są takie malutkie. One kosztują dwadzieścia złotych za cztery sztuki. Ym, I tu jeszcze jakieś widzę, zaraz Wam pokażę. Takie lampeczki. Hmm. Też są niebrzydkie. Tylko nie wiem jaka cena, bo tutaj metka jest oderwana. I nie widzę niestety. Yy, I są jeszcze, zaraz Wam pokażę, takie pojedyncze, takie białe. Yy, tylko że na sztuki kupowane. Zaraz tam podejdę, to Wam pokażę. No i ogólnie tutaj jest w ogóle duży wybór tych lampeczek różnego rodzaju, takich o, na balkon, żeby sobie przyozdobić osłonki. O, tu są też jeszcze takie, a to jest to samo chyba mi się wydaje, czy nie? Te są po osiem złotych. I właśnie chyba takie wezmę trzy sztuki na spróbowanie. Zobaczę, jak one zdadzą u mnie egzamin. Ładne są, patrzcie, takie w kształcie takich żarówek kolorowe. Bardzo ładne. U, jakiś dzidziuś płacze. A zobaczcie, jakie ładne kolorowe rękawiczki do ogrodu. Po cztery złote. I te osłonki. Te osłonki kilka lat temu taką kupowałam do siebie na balkon. I teraz znów są. Tu są fajne też poduszki takie na, <clears throat> na krzesła, do, na balkon czy do ogrodu. Takie zwykłe. No to ja mam tego typu, tylko inne kolory. A tu są takie na takie wyższe krzesło. Z oparciem takie, wiecie, inne trochę. A to są te maty takie na balkon, tylko one są duże, widzę, bo to jest chyba w kształcie koła albo owalne. I one, i one są, zaraz wam powiem, one mają sto dwadzieścia centymetrów średnicy. Kosztuje trzydzieści złotych. To jest spoczko. Fajne, tylko u mnie by było za duże. Do mojej mamy może na, na balkon by, by były fajne. A jakie kapcie fajne dla chłopców. Zobaczcie, <laughs> jakie słodkie. Ze smerfami. Tu jakiś Spider-Man, Batman. Śliczne są. O, tutaj Simpsony.
Dobrze, pierwszy tu płać, zapłacimy.
O, i Król Lew.
I takie maty piknikowe czy na plażę, plażowe. Też do wyboru, do koloru. O, a ja wezmę trzy sztuki takich po osiem złotych. Na próbę zobaczymy, czy będą u mnie odpowiednie. I tu różnego rodzaju naczynia takie plastikowe. Też na jakiś piknik, na grill, na imprezę. Plastik, plastikowe kieliszeczki takie. Ładne. Takie szklanki plastikowe, no szklanki, takie kubeczki plastikowe. Też różne kolory. Szklaneczki takie. Zobaczcie, jakie ładne. A kubki takie może być ze, słom, do słom, ze słomką kubeczek. Albo taki arbuz. Pojemnik chyba na cytrynę. Za pięć złotych taki pojemnik. Tu różnego rodzaju pudełka takie do przechowywania żywności. Miska fajna też, patrzcie, taka spora nawet ta miska. Słomki wielokrotnego użytku. No a tu są jakieś kieliszki takie szklane już. I co tu jeszcze mamy? Takie, takie szklaneczki też, też różne kolory. Portfelik też <laughs> mamy. A co jest tutaj z tej strony? Piesek, no. Słodziaszny. Takie pucharki na desery też fajne. Patrzcie, jakie ładne. O.
Nie no.
Nie wiem po ile, tu zaraz wam powiem. Po cztery złote za sztukę.
No to.
Naszych welurowych kompletów.
I tu taka ładna tacka.
Szorty dziewczęce w różnych kolorach już od piętnastu złotych, a bluzy od dwudziestu złotych.
Drewniana chyba ze szkłem mi się wydaje tutaj. Takie, nie, plastik taki.
Damskie spodenki tylko dwadzieścia pięć złotych, a bluza za niewiarygodne czterdzieści złotych.
Drewno z plastikiem. Prostokątna tacka. Świeczuszki różne.
A urocza muślinowa sukienka lub kombinezon dla niemowląt sto procent bawełny tylko dwadzieścia pięć złotych.
Fajne takie, ale ta jest, ta jest w ogóle mega, mega duża świeczka. Ta tutaj.
Sprawdź też nasze kolorowe koszulki dla dzieci już od ośmiu złotych.
Tu w takich puszkach. Tu takie mniejsze, fajne.
Pokażę, gdzie ta kola to była.
A to nie koniec letnich superhitów cenowych.
O, to jest e, takie mamy, taką tackę mam z takim wzorem u siebie na balkonie.
Pepco, pokochaj niskie ceny.
Mamusiu! Mamusiu!
Fajne.
Ale, ale, ale,
Podusia fajna.
napij się.
Ja w ogóle szukam, wiecie co? Bieżnika jakiegoś ładnego do siebie na stół. Ale jak na razie nie trafiłam na nic ciekawego. Bo jak wiecie, pamiętacie, to mam takie podkładki, tylko że jasne, szare. I przydałby mi się jeszcze jakiś fajny bieżnik. Zaraz tutaj w ogóle popatrzę na dole, co jest jeszcze.
Czy coś fajnego jest? O, zobaczcie, jaki fajny kosz bambusowy. Bardzo fajny. Mój, by, by, przydałby mi się do łazienki, bo mój się już troszeczkę przyniszczył. A ten jest mega ładny. On kosztuje pięćdziesiąt złotych. Dzisiaj nie będę brała, bo nie, nie starczy mi rąk. <laughs> A tutaj z tych podkładek, no to znaczy takie to są podkładki w zasadzie. To nie są, to nie są bieżniki. To raczej tutaj nic nie wybierzemy. I tutaj różne do postawienia rzeczy. Ramki, świnki. Tutaj jest osłonka taka na nóżkach do kwiata. Mam podobną u siebie. Jakieś szkatułki drewniane. Takie o, na jakąś biżuterię na przykład. Takie tacki. I jest mój wazon. No i w zasadzie to chyba tyle z takich nowości. O, jakieś ładne są takie jeszcze lampki na stół albo gdzieś na komodę, na szafkę. To jest fajne, jak ktoś lubi książki czytać w łóżku. Sobie może przyczepić gdzieś i, i sobie czytać. To jest też fajne rozwiązanie, bo to jest taki mini kosz. Można go sobie położyć na koszu, na przykład przeznaczyć to na obierki, na wiecie, na takie mokre odpadki. Ja mam przyczepione coś podobnego na szafkę i to właśnie jest super, zdaje egzamin właśnie do takich obierek, do od ziemniaków, od jabłek, wiecie o co chodzi. I tutaj widzę też jest, nie chcę mi wyostrzyć, też może być różne przeznaczenie. Także fajne. Znalazłam takie deski do krojenia w trzypaku. One kosztują dziewięć złotych, więc całkiem fajna cena. Z tej strony są takie o, chropowate, a tutaj gładkie. Całkiem fajne, powiem Wam. I różne wielkości i ładne, delikatne kolorki.
Kosztuje tylko dwadzieścia dwa złote. To nie koniec letnich superhitów cenowych.
Miski, mniejsze miseczki. Także jest na pewno duży wybór, jeśli chodzi o takie rzeczy. Ja akurat nie potrzebuję, ale o, tu jeszcze Popatrzcie, jakie ładne talerzyki. Taki blady, jasny, pudrowy róż. Pół miski takie, o. Pamiętam takie naczynia. Akurat moja mama miała z tego ciemnego Duraleksu. A tu są takie, o, czarne. Kaja, wiesz co? Ja tam w ogóle koszyk <laughs> zostawiłam gdzieś daleko. <laughs> Zaraz weźmiemy. A talerze całkiem ładne, powiem wam, te przezroczyste. Patrzcie, nawet kubeczki są w tym klimacie takim ogrodowym. Fajne, bo nie są za wielkie. A już nawet wykupili też, widzę ludzie, bo trzy zostały. Ten i dwa takie. Ale bardzo ładne. No i to są nasze zakupy z Pepco. Trzy lampy solarne, batonik, znaczy takie ciasteczka w zasadzie, Reese's. I Kaja sobie czerwoną koszulkę wzięła, ale widzę, że w kamerze ta koszulka wygląda na jakąś chyba pomarańczową. <laughs> Ona jest czerwona z takim, zaraz wam spróbuję pokazać, z takim kwiatuszkiem. Bardzo sympatyczna. Ale w kamerze jest pomarańczowa, a w rzeczywistości jest ładna czerwień. Także takie skromne zakupki. Ja, kochane, idę jeszcze do Dino. Muszę kupić papier toaletowy, bo już nam się prawie skończył. Także idziemy po papier, po bagietkę i zmykamy do domku.
I witamy ponownie, kochani. To jest nasz odnowiony balkonik. Proszę bardzo. Założyliśmy tą matę, którą wybrała Danusia. Trzyma się fajnie, trytytkami się fajnie tutaj wszystko robi. Doszło nam do samego końca. I gwóźdź programu oczywiście. Proszę bardzo. Są Bahamy. Jest. Także cień daje, sprawdza się, montaż bardzo prosty, demontaż, no wiadomo, jeszcze, jeszcze prostszy. Także nie będziemy mieli już tak, nie będziemy mieli tak łyso po prostu, jak się siedziało, że wszystko było widać i no i to słońce takie, wiecie, znacie to słońce z vlogów, jak ja tutaj vlogowałem na balkonie, to często mówiłem, że mnie nie widać, nie widzę samego siebie w, w kamerze, a teraz jest bardzo fajnie. Pozdrawiamy cieplutko wszystkich oglądających i do zobaczenia na kolejnym vlogu.